Pomogło mi, bo szybko zapomniałam, a tych mroźnych dni nie chcę już. Uległam znów, nic w zamian nie dostałam, ty znów dałeś mi
Dziury w strychu
tylko Chodź.
Bez sensu. Ej,
Patrz, jakie bagno, oni się tu kąpią.
Ty, bo to są jakieś dwa ciule.
Nigdy nie wszedłbym do takiej zupy.
Masz rację, stary.
Przecież to jest taki koszmar.
Zgubiłam cały żal. Poczułam, co to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście.
Krzychu,
Co jest?
Widziałeś to wczoraj po mostach?
No. Ci z miasta.
A widziałeś, jak ta Paulina się wczoraj na nie patrzyła?
Nie na ciebie, tylko na wodę. A co, podoba ci się?
Może.
Wiesz co, Wojciu? Ta panienka pewnie leci na kasę jak każda.
Skąd wiesz? Może jest inna niż wszystkie.
Co ty? Nie rób sobie nawet nadziei.
Dlaczego?
No ona do ciebie nie pasuje, a poza tym ty jesteś ze wsi, a ona jest z miasta.
Ej, Wojtek, Łukasz, jedźcie po ziemniaki.
Ej, nie chce mi się, wiesz co, byłem ostatnio, to niech teraz Damian idzie.
Damian.
Sama jedź.
Rusz ten tyłek, bo przyrośniesz do tego łóżka.
Gdzie mam iść, jak pada?
Ej, to nie jesz dzisiaj obiadu.
Dobra.
Kup mi piwo!
Hej.
Cześć. Cześć.
Ej, gdzie mogę tu kupić ziemniaki, bo w sklepie nie ma?
Ziemniaki?
Ja ci przywiozę.
Jaki on miły.
E tam miły. Nie znasz go nawet.
Przecież wygląda sympatycznie.
Krzysiu?
Paula.
Jak na ile przyjechaliście tutaj?
No, na parę tygodni, ale wiesz, zależy od pogody.
Tak?
Mhm.
No to sama jesteś? Z Z dziewczyn?
No nie. Sama z dziewczyn, z bratem i z kolegami.
Jestem przez cały czas nudy.
I co masz?
O, mam.
Dzięki, dzięki, dzięki. A ile mam ci zapłacić?
No co ty?
Nic mam ci nie płacić.
Nic.
<laughs> Dziękuję bardzo.
No. Miło było rozmawiać.
Też.
No to na razie.
No to cześć!
I co, rozmawiałeś z nią?
No, fajna dziewczyna. Ale bez sensu dla ciebie, bo zajęta.
No co ty, ma kogoś?
No, przyjechała tutaj z kumplami i z chłopakiem. Spadamy, nie? Cześć.
Hej, dzień dobry. Co u ciebie słychać?
A wszystko gra.
To jest mój brat Damian.
Krzysiek?
Nie wiesz, czy to jest jakaś dyskoteka, bo chcielibyśmy się pobawić i tak cały czas siedzimy w domu i nic nie robimy.
No, jakieś dupy byśmy zerwali.
No jest, tylko że daleko.
To pojedziemy sobie autem. Mamy wolne miejsce.
Mm. Jedno.
Jedzie z nami?
No, mogę jechać.
A twój kolega nie będzie chciał z nami iść?
Co to on i zabawa.
Czemu?
Nie chodzi.
Nie chodzi na imprezy w ogóle?
Znaczy nie przepada, a poza tym ma żałobę po rodzicach.
Co im się stało?
A, podobno zginęli w nie, nieznanych okolicznościach. I tam, nie wiem, jakiś wypadek mieli.
Dobra, zbieramy się. Szkoda, że twój kumpel z nami nie pojedzie.
Hmm.
Ale wiesz.
No, widzimy się o dziewiątej na przystanku.
Dobra.
No, no to cześć.
No cześć.
Hej.
Cześć.
Cześć.
Cześć, Krzychu.
Co tam?
No, nic ciekawego.
Co porabiałeś?
A, grabiłem siano, wiesz jak to jest, nie?
Hmm. Jej chłopak.
Tak?
No.
Co, gadałeś z nimi?
No. Pytali się, czy nie ma w pobliżu jakiejś dyskoteki.
I co, jadą?
No, znaczy nie wiem. Zastanawiałem się. Ale dzisiaj i tak nie jadę, więc nic straconego.
Czemu?
No bo ciocia do mnie ma przyjechać i zabiera mnie na cmentarz.
A, tam do rodziców?
No. No i jutro przyjeżdżam.
No, czemu?
No. A ty co? Wybierasz się na disco?
Wiesz, nie chce mi się.
Tak?
Paulinie ze specjalną dedykacją od Krzysia dla Paulinki i...
Wojtek! Co się stało?
Nic.
To o co taki obrażony?
A jak byś się czuł, jakbym ci powiedział, że jadę na cmentarz, a nagle znajduję się na zabawie?
I o to ci chodzi?
O to! Bo jeśli chciałeś być sam, to mógłbyś mi o tym powiedzieć. Ale ty wolałeś być z tymi z miasta. To sam mówiłeś, że nie warto się z nimi zadawać.
Po pierwsze, to moja ciotka nie przyjechała po mnie. A po drugie, to byłem u ciebie i było wszystko pogaszone i myślałem, że jesteś spieprzony po charówie i śpisz. Więc sam poszedłem, a jeżeli oni jechali i mnie wzięli, to jest inna sprawa, nie?
A że tak długo z nią znaczy, to też inna sprawa.
O to chodzi? Ej, to nie jest moja wina, że mam chłopaka drętwiaka. A że chciała, żebym dotrzymywał jej towarzystwa, no to dotrzymywałem, nie? A tobie bardzo dziękuję, że o mnie tak pomyślałeś. Jestem wielkim chamem. Dzięki. Wielkie.
To co? Czy tam ma?
Skakuj.
No i już przyjechałam.
Patrz, on jedzie.
Cześć. Co się stało?
Zwolniłam się tam na torach, wiesz, jak przejeżdżałam i chyba sobie nogę złamałam. Skręciłam albo złamałam sobie no.
No skakujcie, to was podwiozę.
Tak?
No.
Ale ja nie umiem.
Trzymaj.
Never seen you looking so lovely as you did tonight. I've never seen you shine so bright. Mm-hmm. Never seen so many men ask you if you wanted to dance. Looking for a little romance, given half a chance.
No to cześć, nie?
Never seen that dress you wear,
Przyjadę później, to wam przywiozę bandaże i maść.
in your hair that catch your eye.
Jo.
I have been blind, lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here. It's just you and me.
Cześć, Wojciu. Cześć. Co ci jest?
A, jestem <clears throat> przeziębiony i chyba mam gorączkę, wiesz?
Tak?
No, a ty? Taki wystrzelony, gdzie idziesz?
No wiesz, chciałem iść tam do nich, nie?
Tak?
No.
A po co?
No bo wiesz, Paulina zwichnęła sobie kostkę, nie?
Tak?
No, chciałem wziąć parę rzeczy.
No. Ale no, dzisiaj był u mnie jej brat, znaczy, <laughs> co się pieprzy, jej chłopak, nie?
Mhm.
I dałem mu parę tam bandaży, jako, jakąś maść mu dałem, więc już nie musisz iść praktycznie.
No, to chyba, że dałeś, nie?
No, nie przejmuj się. Nic jej nie będzie.
Krzychu?
No.
Krzychu. To abyś tego wykurował się, nie?
No.
Poszlibyśmy tu na ryby.
No, nie ma sprawy, bo zresztą dzisiaj jest pełnia, nie?
No.
No to będą brały, fajnie.
No to nic, Krzychu, to na razie trzymaj się, wykuruj się do jutra.
Dzięki bardzo za odwiedziny, no.
Wpadnę, nie? No, cześć.
Wojciu, o czym się? Co dzisiaj robicie?
Nudzimy się.
Wiesz?
To może byśmy jakiegoś grilla zrobili?
E, wiesz co? Powiem ci, że jestem za.
Nie ma sprawy, ale Paula ma zwiniętą kostkę i nie ma nam kto iść po kiełbaski.
Jak się czuje?
No, kuruje się, przywiózł twój kumpel, ale mnie przyjechałem z bandażami, jeszcze go nie ma, nie?
A,
Hej.
Cześć, połamana.
Ha, ha, ha.
Jak tam?
No, spoko.
A gdzie Wojtek?
Wyjechał.
No i nikomu nie powiedział, że wyjeżdża.
No.
Dlaczego?
Bo mu warunki nie odpowiadały, cały czas narzekał i no dlatego.
Dobra, Paula, idź z Krzysiem do sklepu po kiełbasę.
Ale nie mam paliwa. Ale możemy się przejść, więc nie ma problemu.
Ale z tą nogą.
Spacer dobrze ci zrobi.
No. Idziemy?
Dobra. A czemu Wojtek z tobą nie przyjechał?
Przeziębił się i ma gorączkę.
A. Szkoda, wiesz? Chyba jest bardzo sympatycznym człowiekiem. Bardzo go polubiłam. Bardzo miły jest.
Tak?
Mhm.
Słuchaj, Paula, muszę ci coś powiedzieć. Tylko wiesz, nie chciałbym, żebyś pomyślała sobie, że jestem jakoś głupio zazdrosny albo coś takiego. Po prostu Wojtek po stracie rodziców stał się całkiem innym człowiekiem. Ma bardzo duże problemy z psychiką i czasami jest po prostu niebezpieczny i agresywny. No i chciałbym, żebyście do niego podchodzili z dystansem, bo, bo nie chcę, żeby, żeby któremuś z was coś się stało. Wiesz, bardzo was polubiłem i...
Aha, aha, aha,
Ej, Wojciu!
aha, aha, aha.
Super biorą!
Złe wiadomości, notoryczne zabijanie, tyle złości, miłości nie ma już wcale, są porwania.
Taki jestem przyjaciel? No to chodź, chodź! Psychopatą jestem, tak? Ej, co ty pierdolisz? Słyszałem, co na mnie mówiłeś!
Wyznaczone, każdy przechodzi na wygodną stronę, o co chodzi? Tutaj o nic nie chodzi, lecz ludzi prawdziwych jakby mniej.
Jesteś chłopak, tak?
Przyjaciel sprzedaje swojego przyjaciela i nikt właściwie na to wpływu nie ma. Rodzice wyrzekają się swoich dzieci, bo gdzieś tam pojawia się nagle ktoś trzeci, to śmieci fatalnego pokroju, a ty pragniesz tylko świętego spokoju. O co chodzi? Tutaj o nic nie chodzi, lecz ludzi prawdziwych jakby coraz mniej.
Gdy zgaśnie słońce, gdy pęknie niebo, nikt się nie dowie po co i dlaczego.
Słońce, gdy pęknie niebo, nikt się nie dowie po co i dlaczego.
Jak walczyć o to, czego nie ma już wykasowali, wyprali, wyssali mózg. Jak walczyć, kiedy wszystko pod kontrolą i ciągle czujesz za plecami oddech ich morale. Pojęcie wypaczone, każdy przechodzi na wygodną stronę. O co chodzi? Tutaj o nic nie chodzi, lecz ludzi prawdziwych jakby mniej. Przyjaciel sprzedaje swojego przyjaciela i nikt właściwie na to wpływu nie ma. Rodzice wyrzekają się swoich dzieci, bo gdzieś tam pojawia się nagle ktoś trzeci, to śmieci fatalnego pokroju, a ty pragniesz tylko świętego spokoju. O co chodzi? Tutaj o nic nie chodzi, lecz ludzi prawdziwych jakby coraz mniej.
Paula, twój brat to jest głupi, jest ciepło cały czas w domu siedzi, nigdzie nie wychodzi.
Mówiłam mu, żeby się przyjechał.
Tak? Ej, to Krzysiek!
Się nie dowie po co i dlaczego.
Ej, o co wam poszło? Wojtek, co?
Co się stało?
Nic.
Jak nic?
No nic.
Przecież się biliście. Wojtek.
Ej.
Najlepsi przyjaciele?
Jak mogą się bić najlepsi przyjaciele, co?
Przecież co się stało?
Krzysiek, o co poszło?
No nic.
Jak to o nic?
No nic.
Jak nic?
Przecież coś musiało stać, skoro się biliście.
No nic się nie stało, nic!
Gdzie?
Chyba nic!
Paula.
Co?
Gdzie jest Damian?
Nie wiem, gdzieś poszedł. A jest samochód?
No jest. Drzwi są otwarte.
A, mówi mi, że idzie na ryby dzisiaj. No, poszedł na ryby.
Ej, Paula!
Co?
Jest jakiś list od Damiana.
Jaki?
Nie, nie umiem się doczytać.
Damiana? W nocy dostałem telefon od rodziców, że przyszło do mnie wezwanie do wojska. Pojechałem rannym autobusem, bo mi coś nawaliło w samochodzie. Jak zajadę, to zadzwonię. Paula, nie denerwuj się, niebawem wrócę. I co wy sobie jaja robicie?
No co ty, pokaż to.
To nie są żarty.
To jest w ogóle jego pismo?
Nie. Nie wiem. Chyba tak.
Pewno coś mu odbiło i się schował.
To jest dupek.
O, proszę na te głupie ryby.
To po cholerę pisał takie głupoty.
Nie wiem.
Łukasz, ja się denerwuję. Zobacz, wyszedł rana, jeszcze go nie ma.
Nie dręcz się tym. Jak zgłodnieje, to sam przyjdzie.
Ale kretyn. Już nigdy, nigdzie z nim nie pojadę.
Nie ględź już. Jak przyjdzie, to go opieprzysz.
Tak.
Gdzie idziesz?
Napić się czegoś.
Ej, Paula, widziałeś to szef? No, żeby poszli do Wojtka, by my się spytali, czy nie łowił z nim ryb.
Ej, Łukasz, ej, Łukasz, bo ja się boję.
Ale powoli, uspokój się.
Słyszysz? Bo Krzysiek mi mówił wcześniej o, o Wojtku, że on, że on po stracie rodziców, on jest taki, taki wyobcowany, że jest, że jest trochę chory psychicznie i, i może komuś zrobić krzywdę i, i nie wiem, ja się boję o Damiana, no.
Ale co ma wspólnego z Damianem?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, wracał sam z ja nie wiem. Ej, Łukasz, może pójdziemy tam na rzekę, zobaczymy, może on tam jest, ja nie wiem, może mu się coś stało.
Ale gdzie ty chcesz iść, jak rzeka jest duża, nie wiadomo gdzie on łowi. Już lepiej, abyśmy poszli do Krzyśka. Może Damian poszedł z nim na ryby, a teraz siedzą u niego. I nie panikuj.
No to chodź. Łukasz?
No ja.
Cześć.
Hej, jest u ciebie Damian.
Co wy tu robicie? Nie ma.
Mamy sprawę, możemy wejść?
No, chodźcie.
O co chodzi?
Dzisiaj rano znaleźliśmy list od Damiana, jak wstaliśmy. Wtedy jak zobaczyłam Wojtka w oknie, to się przestraszyłam, wiesz? Nie wiem, ale po tym, co mi mówiłeś, ja nie wiem, czy on czasem mu nic nie zrobił.
No. On, on jest bardzo zazdrosny, powiem ci, wiesz? O to, że z wami przebywam, się z wami zadaję. Powiem ci, że mógł mu coś zrobić.
Jak to mógł mu coś zrobić?
No wiesz, jest na tyle pieprznięty, że, że mógł zrobić naprawdę coś twojemu bratu.
Ale... I on tu idzie.
Hej, spadamy! Krzychu! Krzychu! Cicho, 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 cicho. Tutaj, cicho. Idź. Ej, Paula. Zostań tutaj na chwilkę. Łukasz, chodź ze mną. Chodź ze mną.
Ej, ale...
Chodź ze mną, chodź. Chodź ze mną. Ej.
Have you ever been for sale when you even get smart or such a mindless with a comment in your eye? Do you think that you are hard? Really harder than the other? Man, you're acting cold if you're not in charge. Don't spend your mentality without thinking twice. You must got no reason. Now's the time to face your life. Open your eyes, open your mind. Proud that you got, don't pretend to be kind. Tracking your step, break out step. Be that machine that works in your head.
Chodź do Dawaj motor!
Dawaj! Ale nie rozpierdol! Dawaj go! Kurwa, ej! Will you offer me some tricks? If I ever need them, would you go into that room? If I call them, do you think that you are better? Really better than the rest? You realize there's a problem. I know that you can give your best. Have you ever had a dream? Or is life just a trip? A trip without chances?
O kurde.
No jedź!
Zejdź, zejdź, zejdź szybko, zejdź!
Co się stało?
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel als auch auf Erden. Unser täglich Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern.
Uciekaj!
Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit.
Mogłeś się nie wtrącać! Mogłeś, tak? Mogłeś, mogłeś, tylko chciałeś się wtrącać. Tak.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Chcesz wiedzieć, dlaczego im to zrobiłem? Pytam się, chcesz wiedzieć, czemu im to zrobiłem? Odpowiedz mi, czemu im to zrobiłem! Powiesz mi?
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
A!
Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel als auch. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, also auch auf Erden. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Wie auch wir, wie auch wir vergeben.